Dzień dobry, drogi YouTube, dzień dobry, drodzy uczniowie, sympatycy języka niemieckiego, Polacy zamieszkujący za granicę <laughs> i Polacy mieszkający w Polsce, którzy się uczą języka niemieckiego lub chcą wyjechać do Niemiec. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek o zdaniach i sformułowaniach dotyczących odwiedzin w szpitalu osoby bliskiej i zdań dotyczących opieki osób starszych, osób potrzebujących w Niemczech, czyli zdania, które przydadzą Wam się do pracy jako na przykład opiekunka, pielęgniarka. Kto mnie nie zna, cześć, mam na imię Alicja, prowadzę ten właśnie kanał o języku niemieckim. Staram się go prowadzić w sposób lifestyle'owy, atrakcyjny i ciekawy dla Was, żeby oglądanie tych odcinków nie kojarzyło Wam się tylko i wyłącznie z nauką, ale też z przyjemnością i oglądaniem po prostu ciekawych materiałów. Zaczynamy! Mam dla Was żółte karteczki z napisami, tak jak w ostatnim wideo. Z założenia jest to wideo dla osób opiekujących się osobami starszymi, więc zdania są sformułowane w formie grzecznościowej na pan, pani, ale każde zdanie będę też tłumaczyć na ty. One są tutaj zapisane w formie grzecznościowej. Mam tutaj trochę taki mały miszmasz pośród tych karteczek, ponieważ to wideo nagrywałam już wczoraj, <laughs> ale okazała się wyjść wieczorem straszna jakość, więc po prostu nagrywam to jeszcze raz dla Was przy pięknym jesiennym słońcu. Nie wiem, jak ono mnie oświetla, ale najważniejsze, że jakość audio jest dobra, prawda? Prawda. Zaczynamy od zdania, kiedy na przykład druga osoba leży w łóżku i chcemy ją zapytać, czy jest śpiąca, zmęczona. Sind Sie müde? Czy jest pan, pani śpiąca? Sind Sie müde? Bist du müde? Jesteś śpiący, zmęczony? Sind Sie müde? Przed chwilą nagrywałam to, już byłam po 10 minutach nagrywania. Już chcę Wam pokazywać karteczki, a potem sobie uświadomiłam, że jestem w trybie selfie i tak fuck, przecież było odbicie lustrzane. Sie sehen blass aus. Mam tylko nadzieję, że dobrze pokazuję te karteczki. Sie sehen blass aus. Co to może oznaczać? To blass. Blada. Blass, blada. Bardzo podobne słowa, prawda? Pamiętajmy, żeby uczyć się też języków na podstawie skojarzeń fonetycznych na przykład. Tak jak w tym przypadku słowo polskie i niemieckie są do siebie podobne, łatwo będzie to zapamiętać. Du siehst blass aus. Ty wyglądasz blado. Sie sehen blass aus. Wygląda pan, pani blado.
Wszystko się okaże w praniu, czy będzie widać, czy będą ostre. A, bo wczoraj te karteczki były nieostre, jak się okazało. Dlatego teraz je tak trzymam trochę bliżej, trochę dalej. Nie przejmujcie się tym, nawet jeżeli może coś jest nieostre, to fonetyka jest i tak najważniejsza. Ja to zawsze powtarzam, że ja się uczyłam jako dziecko języka niemieckiego na fonetykę. Od kuzynki, od osób w szkole, kiedy przyjechałam tu bez znajomości języka. I dopiero potem, jak już uczyliśmy się w szkole pisać wszystko, to ja przekładałam to, co nauczyłam się, co potrafię powiedzieć ze słuchu, na to, jak to się pisze. I ja też uważam, że to jest istotniejsze, więc możecie nawet sobie słuchać tego wideo podczas jazdy autem. Po prostu połóżcie, w ogóle nie patrzcie na to, tylko połóżcie, słuchajcie podczas mycia naczyń, brania przyjemnej kąpieli czy ćwiczeń, robienia brzuszków. <laughs> Tak. Coś jeszcze Wam chciałam powiedzieć i zapomniałam teraz. Ist Ihnen kalt? Czy jest Pani, Panu zimno? Ist dir kalt? Czy jest Ci zimno? Ist Ihnen kalt? Wiem, co chciałam powiedzieć. Jak może za bardzo ruszam tymi karteczkami albo za krótko je pokazuję, to po prostu przystopujcie sobie. YouTube jest fantastyczną machiną, która udostępnia Wam filmy do dowolnego oglądania za darmo. Pamiętajcie, dlatego też zasubskrybujcie, bo możecie to oglądać w dowolnej ilości za darmo. I w momencie, kiedy chcecie sobie przepisać, czy dłużej popatrzeć, zatrzymajcie w tym miejscu. Zróbcie stop. By the way, jeżeli chcecie podzielić się tym odcinkiem z osobami bliskimi, osobami, które też pracują w tej branży, albo trafiliście na to wideo przypadkiem i tak sobie oglądacie z ciekawości, ale wiecie, że ktoś z waszego grona znajomych rzeczywiście chce wyjechać za granicę i pracować w szpitalu czy w jakimś ośrodku pomocy osobom starszym, to w górnym prawym rogu jest strzałeczka i możecie na nią kliknąć i skopiować to wideo, żeby wysłać na przykład na Messengerze czy na WhatsAppie to wideo osobie bliskiej. Właśnie właściciel <laughs> tutaj tego mieszkania Airbnb zamiata liście od zewnątrz i prawdopodobnie za chwilę zobaczy, że stoję w oknie i nagrywam wideo. No tak. Takie heheszki po południu. Soll ich die Vorhänge zumachen? Czy zamknąć story? U nas się mówi story, nie wiem, czy to w całej Polsce się tak mówi. Zasłony. Soll ich die Vorhänge zumachen? Zasłony, story. Właśnie, ten czasownik Vorhänge, zasłony, zumachen, no to zamknąć, to jest chyba jeden z najbardziej popularnych czasowników, które wszyscy znają.
Soll ich to jest bardzo, bardzo istotny czasownik, którego używamy, kiedy w Polsce mówimy, czy mam coś zrobić. My w Polsce mówimy czy. Pamiętajcie, że w języku niemieckim nie ma słowa czy. Jest właśnie to soll ich, czy mam coś zrobić. Soll ich die Vorhänge zumachen? Czy zasłonić story? <sighs> Bierzemy głęboki oddech i jedziemy dalej. To będzie krótkie wideo. Wollen Sie schlafen? Czy chce pani, pan spać? Wollen Sie schlafen? Wollen Sie schlafen? Willst du schlafen? Czy chcesz spać? Willst du schlafen? Möchten Sie die Zähne putzen? Czy chce pan umyć zęby, pani? Möchten Sie die Zähne putzen? Möchten Sie die Zähne putzen? Möchtest du die Zähne putzen? Czy chcesz umyć zęby? Zähne putzen, umyć zęby. Möchten to jest taki czasownik, jest wollen i möchten. Wollen jest takie twarde, czy chcesz, a möchten, czy chciałbyś, czy chciałabyś. Idziemy dalej. Möchten Sie alleine bleiben? Czy chce pani, pan zostać samemu? Möchten Sie alleine bleiben? Möchtest du alleine bleiben? Czy chcesz zostać sama? Pani nie zwraca na mnie uwagi, po prostu sobie zamiata liście na zewnątrz. Praktycznie stoi tutaj metr od okna. Dobrze, że daje wolność tutaj mieszkańcom, po prostu mogą sobie robić co chcą, na przykład się nagrywać wideo na YouTube'a przy oknie, bo jest jasno. Ich hole Ihnen die Zahnbürste. Przyniosę pani, panu szczoteczkę do zębów. Ich hole Ihnen die Zahnbürste. Przyniosę pani, panu szczoteczkę do zębów. Ich hole dir die Zahnbürste. Ich hole dir die Zahnbürste. Przyniosę ci szczoteczkę do zębów, tobie. Ich tu in den Becher Wasser rein. Wleję do kubeczka wody. Ich tu in den Becher Wasser rein. Ich tue in den Becher Wasser rein. Wleję do kubeczka wody, na przykład do mycia zębów. Becher, kubek, również szklanka. Möchten Sie auf Toilette? O, to w ogóle jest ciekawy przypadek, bo wszyscy mówią w Niemczech möchten Sie auf Toilette. Zjadają całkowicie rodzajnik, bo przecież toaleta to rzeczownik. Właściwie powinno być möchten Sie auf die Toilette. Nie jestem benzą. Mówię wam, jak się mówi w Niemczech. Nikt nie mówi już möchten Sie auf die Toilette. Słyszy się cały czas też to skracanie, więc przekazuję wam tak. Möchten Sie auf Toilette?
Czy chce pan, pani udać się do toalety? Möchtest du auf Toilette? Czy chcesz iść do toalety? To nie, zwróćcie uwagę, nie ma w ogóle czasownika gehen. Möchtest du auf Toilette? Czy chcesz do toalety? Po polsku też skracamy. Czy chcesz, to jest wiadomo iść, skorzystać. Czy chcesz skorzystać? Ale zwróćcie uwagę, tu nie ma czasownika skorzystać. Także to jest taki przykład. Nie tłumaczmy dosłownie z polskiego, uczmy się na pamięć zdań po niemiecku. Wollen Sie sich ausziehen albo anziehen? Wollen Sie sich ausziehen albo anziehen? Czy chce się pani rozebrać, ubrać? Willst du dich anziehen albo ausziehen? Odwrotnie. Willst du dich ausziehen, anziehen? Ausziehen, zdejmować, anziehen, ubierać. Wollen Sie sich, willst du dich? Forma zwrotna. Ziehen, czasownik ciągnąć coś. I teraz skojarzcie sobie, muszę otworzyć okno, bo jest mi gorąco. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno. Ausziehen, zdejmować, anziehen, ubierać. Huh. Takie stanie, nagrywanie potrafi też zmęczyć. Okej. A tu mam w ogóle jeszcze, miesza mi się z karteczkami z ostatniego wideo o targowaniu się. Bardzo przydatne wideo, bardzo przydatne zdania. Dostałam bardzo od Was pozytywną taką informację zwrotną, że to jest też ważna wiedza i może Wam się przydać. Jeszcze mamy w sumie tylko już dwa zdania. Soll ich zudecken? Soll ich Sie zudecken? Czy mam panią przykryć? Soll ich dich zudecken? Przykryć cię? Soll ich dich zudecken? Dobra. I w sumie to jest ostatnie zdanie, więc za chwilę skończymy. Możecie się śmiać z tej karteczki i z tego zdania, ale <laughs> każdy potrzebuje czasem być podrapany po plecach. Starsze osoby też, więc dlatego uważam, że to jest istotne i śmieszne. Juckt das? Czy to swędzi? Czy tutaj swędzi? Soll ich da kratzen? Czy mam tam podrapać? Juckt das? Czy to swędzi? Soll ich da kratzen? Kratzen możecie skojarzyć z Katzen, Katzen w liczbie mnogiej, koty, a kratzen podrapać. Kogoś podrapać po plecach, ale też kot drapie, pazury też kratzen.
Chyba wszystko Wam przekazałam. Mam tutaj moją kupkę karteczek. Jeżeli może jakiegoś zdania nie zrozumieliście, śmiało piszcie w komentarzach, zadawajcie pytania. I tutaj to wideo zrealizowałam też na prośbę jednej z nie czytelniczek, tylko jaka jest forma żeńska od widz, widz i widzka? <laughs> Z jednej z osób oglądających mój kanał, która właśnie poprosiła o zdania dla osób opiekujących się, dla opiekunek. Więc jeżeli chcecie zdania, pomoc w języku niemieckim w konkretnej branży, bardzo proszę, napiszcie to w komentarzu, chętnie to dla Was zrealizuję. Mam nadzieję, że było mnie dobrze widać i dobrze słychać i że te zdania Wam się przydadzą. To jest chyba dla mnie najistotniejsze, cały mój jakby to, dlaczego prowadzę ten kanał, to po to, żeby Wam te zdania się przydały. Że ja je biorę z takich sytuacji jak tutaj, gdzie jestem w Stuttgarcie i odwiedzam przyjaciółkę i z nią po prostu rozmawiam i myślę sobie, hej, te wszystkie zdania, czy przynieść Ci szczoteczkę, czy Cię przykryć, czy jest Ci zimno, czy jesteś śpiąca, przydadzą się również Wam, kiedy Wy będziecie w szpitalu. Pomyślałam, no na kursach języka niemieckiego tego na pewno nie uczą, tak samo jak takiego zdania, że masz otwarte sznurówki, a w tym bardziej w szkole na języku niemieckim też tego nie uczą. Więc chyba jestem tutaj po to, żeby spełnić taką malutką misję. Oj, kot przyszedł. <laughs> Ostatnio mnie tu odwiedził. No, dobra, kończę. Życzę Wam bardzo miłego dnia. <laughs> Muszę nagrać tego kota tutaj, zobaczcie, chce się dostać. <laughs> Wpuść mnie, kobieto! No wpuść mnie, ja tu na tych książkach stał telefon. Chciałam zwrócić uwagę, że jestem w mieszkaniu Airbnb wynajmowanym, a ten kot po prostu przychodzi mnie odwiedzać. <laughs> Pa!